Los cię w drogę pchnął i ukradkiem drwiąc się śmiał, bo nadzieję dając ci fałszywy klejnot dał. A ty idąc w świat, patrzysz w klejnot ten co dnia, chociaż rozpacz już od lat wyziera z jego dna. Co dnia. Na rozstaju dróg, gdzie przydrożny Chrystus stał, zapytałeś, dokąd iść. Frasobliwą minę miał. Przystanąłeś więc z płaczem rzuc sprzymierzyć się i uronić pierwszy raz czerwone wino łzę.
Wino łzę. Szczęśliwej drogi już czas. Mapę życia w sercu masz. Jesteś jak młody ptak. Głuchy jest los. Nadaremnie wzywasz go po twój głos. Idziesz wiecznie sam i już nic nie zmieni się, poza tym, że raz jest za, raz przed tobą twój cień. Los cię w drogę pchnął i ukradkiem drwiąc się śmiał, bo nadzieję dając ci fałszywy klejnot dał. Tak chciał. Szczęśliwej drogi już czas. Mapę życia w sercu masz. Jesteś jak młody ptak. Głuchy jest los. Nadaremnie wzywasz go. Idziesz sam, wiecznie sam.
Jedziesz na Skierniewice i po dziesięciu kilometrach jesteś w Nieborowie. Wjeżdżasz, mijasz drogowskaz Nieborów i masz z lewej strony kierunkowskaz na Skierniewice w prawo, a po prawej stronie masz dro- taki drogowskaz kemping trzysta metrów. I jeszcze ten przejazd jest zamknięty? Otwórz go i jedź, tam się jeszcze przejmował. Słuchaj, on mnie filmuje, ten facet, no. On mnie filmuje, jak z tobą rozmawiam, wiesz.
Więc najważniejsze to byśmy się zdrowo rozstali, słuchaj. No, bardzo było ciekawe.
Oj, ale było i tak jest ciekawe. Zaraz będziemy pić, ja.
Ja myślę, że już za chwilę nawet. A gdzie jest Ewa?
Ewa jeszcze pracuje?
Cyranek!
Gdzie jest Ewunka?
Ale narobiłem.
Ty to wy, wyślij miotełkę po nią.
Weź się wycałuj z nim.
W roku, kurde, no.
No nikt się nie...
Mroku, mroku, wszyscy kurwa mówią tam mroku.
A gdzie jest mój ten?
Boguś!
Bogdan Cyrański.
Dumy są. Dzień dobry państwu! Krzysiu Kaźmierski, Polska! Ewa Głębocka, Polonia! Grażynka,
To nie Grażynka, A ty będziesz nagrywał też ten masz.
Mariolka.
Teraz to już Ewa Jakubowska.
Pewno, że Ewa Jakubowska, Polonia!
Mnie to nie pamiętasz pewnie.
Jak to nie?
Jak się wszyscy ładnie ustawili, zwróćcie uwagę.
No mówię, jak się nazywa. No.
Cholera, ale teraz mnie zaskoczyłaś. <laughs>
O godzinie dziewiętnastej będzie fotograf, który nam zrobi grupowe zdjęcie.
Olek, Olek, Dawid, Marlenka, Renatka.
Każdy będzie miał to zdjęcie.
Nie! Oczywiście, no już lepiej jakbyś nie mówił. Ci się tam, Renata.
To jestem ja. Dzień dobry.
A tu jestem ja, e.
Dzień, dzień dobry.
Ja mam na imię Renata.
O, Renatka, no przecież ja ci powiem, tylko mnie się kamera omskła. Chamskie życie moje, Jezusie Maryja. Patrzcie, patrzcie.
O, Kaziu! Stoicie pięknie. Ludzie, weźcie się rozlokujcie.
No już, no już,
No ja wiem co jest, ja jadę do domu. Ja was zebrałem.
Ola, Grażynka, tam z tyłu. Tak. To jest pan Andrzej, pan Bogusław.
To zimno wam?
Nie, tylko wiesz, będą cię komary.
Aha.
Nie wiem, wiesz, trudno powiedzieć w każdym razie. Policz ile było, to będziesz widział.
Nigdy nie będę, bo zawsze więcej wydaję, ile mam, także...
Stoicie cały czas właściwie. Same liście.
Nie wiem, ktoś wszystkie kawy wypił i były czyste szklanki.
O Jezu, ale siwy.
Do piwa, więc bardzo was przepraszam. Robię porządek. I się szykuję.
Ale twój kolega mówi, Właśnie powiedział, był głośno, ale tutaj manifestował, że wręcz w ogóle wszelkie napoje.
Ania!
Dzisiaj masz słabą nawet herbaty masz nie pić.
Ty! Facet!
Twojego szpitala, żeby cię...
On nie wie, do kogo mówić.
Tam ma Cerbera tam u siebie w tej firmie takiego, że... Nie, teraz już nie można.
Słuchaj, ale powiedz, że to jest nieprawda.
Tu u niej te
Wiesz, porozmawiaj ze swoim kolegą.
Tak.
Po, powiedz, że to jest nieprawda.
Dzisiaj pijesz mineralną.
Mineralną dzisiaj pijesz.
Słuchaj, spróbuj naciśnić klawisz R E C, bo coś ci, blado ci to kręcenie wychodzi.
Ud. Pół U D. No jedno wychodzi pan. Chyba to nie do... Chyba nie do no nie wiem.
No ale to po co ja kręcę?
Kurde, ktoś wysiada, no. Kranas, kurde!
Sylwester Kranas!
Ale, ale tego bym nie poznał.
Przestaje mieć skrupuły.
Jakby się odezwał, to bym go poznała. Ja też, jak się odezwał.
Nie, jest jednakowy.
Ale na
Mam roku jak zwykle wyjątkowy.
Sylwuś!
No chodźcie, witam.
Dobrze wygląda.
Eska to nie żyje, mówi do mnie. Mówię, Jezus Maria, wczoraj z nią rozmawiałem, może ma jakieś lepsze, lepsze wiadomości.
To będzie najdłuższy film, a nie ma co.
A co, mnie naprawdę nie było, nie, nie, nie poznaliście mnie?
Jak to nie od razu, ja ci powiem, przez te blachy, przez te szyby żeśmy cię poznali.
Dlatego. O, o tak. Cześć. Cześć.
<laughs>
Rodka pamiętasz, nie?
Tak. Zaraz, gdzie ja mam?
To jest tak jak kobieta mówi tak, jak ci zleciał Sylwester, przepraszam, nie zleciał, sam zszedł.
A no tak, tak, jest, jest. Iwona Grabińska, tak. Gdzie trzeba będzie przedstawiać jeszcze raz.
No. No tak. Piotrek namiętnie.
No dobrze, jak ma kamery, no to
Ja,
To jeszcze ty nie.
Na rano.
Oj, na rano to nie.
Kto ma listę?
Ja mam listę.
Na pamięć.
Ja was wszystkich znam na
No jak nie, no.
Będziemy bardzo tak dokładnie pamiętać.
Cześć. Zestarzałem się. Cześć. Cześć. Nie no, niektóre osoby to się prawie wcale nie zmieniły.
Śmigły.
Ze wszystkimi trzeba.
Jak było wielkie, tak było.
Ten co, jakbyś, cześć. Jakbyś wcześniej przyjechał, to wiesz, ja byłem przed tobą, to wiesz, przeżyłem to.
W przedszkolu do rany przyłóż, a w domu
No musi się dziecko.
Ja tak, bo ja tak jeden tyłem stoję, a to jak trzeba wszystko oglądać. No dobra, co ty nadal?
Tak,
I tyle razy wypatrywałem.
Słuchaj, byle jaka
Ale to nazwisko zmieniłaś?
Wdowiak.
Wdowiak.
Pięć lat już nie pracuję
Tak? Mhm. Ale to w Łodzi cały czas panujecie?
Znaczy wiesz, cztery lata graliśmy.
Ci.
Albo teraz się mówi seks.
Seks.
Ktoś nie zapłacił. Dobrze, dobrze. Na, zanim zaczniesz coś, to najpierw pieniądze zbierz, bo później ci powie, że wiesz.
To masz większego dzieciaka.
Będą zrobione.
Ja zapomniałem.
Córka ma, tu masz, ty masz córkę.
No. No nie kręć, nie kręć.
Te, ten kręci. Jak zwykle.
Zbliżenie zrobi.
Będzie, będziesz miała zbliżenie z Piotrkiem.
Wszystko w czwartej C zostanie.